Nie wiem, co to jest, ale myślę, że okoń. Ładna ryba, ale coś do góry idzie. Nie wiem, czy nie podczepiłem. Może nie, albo szczupak. <laughs> Mogłem podczepić. Zobaczymy, co to za ryba. Szczupak, bo to możliwe, żeby... Nie, okoń ładny. Ja, ale się zaczepił. Dziwnie, ale na raczka wziął. <laughs> Dobrze. Na raczkę przywalił. Mm. Raz tu się przyhaczył. Ale ładny już. Ładny okoń. O, zobaczcie, bardzo fajny. Taki trzydzieści parę centymetrów.